Nie zawsze łatwo jest odnaleźć dobro w ciemnych zakamarkach naszych doświadczeń, ale czasami właśnie w tych trudnych chwilach kryje się największa wartość. Dzisiaj chciałbym zabrać Cię w podróż w głąb siebie, w celu zrozumienia tego, jak doświadczenia, nawet te najbardziej bolesne, mogą dokonać pozytywnej transformacji. Podziękuj byłemu i wszystkim mężczyznom, którzy Ciebie zranili przez te lata. Nie, to nie jest sarkazm. To jest głębokie uznanie dla roli, jaką odegrali w Twoim życiu. Może brzmi to kontrowersyjnie, ale to przez te bolesne chwile nauczyłaś się najwięcej o sobie i o tym, czego naprawdę pragniesz w miłości. Podziękuj byłemu za to, że swoim postępowaniem sprawił, byś zobaczyła siebie. Kiedy jesteś w toksycznym związku, łatwo jest stracić siebie i poczucie własnej wartości. Ale dzięki temu zmuszona jesteś do zastanowienia się nad tym, kim naprawdę jesteś i czego pragniesz. Musisz spojrzeć głęboko w siebie, żeby znaleźć drogę do uzdrowienia. Podziękuj byłemu za uruchomienie twoich ran i lęków. Toksyczne związki często budzą najgłębsze rany i lęki, są jak lustra pokazujące, gdzie jeszcze potrzebne jest uzdrowienie. Kiedy zaczynasz zauważać te wzorce i schematy, masz możliwość zmiany i uzdrowienia. Podziękuj byłemu za naukę akceptacji i za to, że pomógł ci się poddać. Akceptacja i poddanie to są dwa kluczowe słowa, dwie kluczowe lekcje, których można się nauczyć z trudnych doświadczeń. Oznacza to zrozumienie, że nie wszystko jest pod twoją kontrolą i że czasami musisz się poddać, żeby iść dalej. Podziękuj byłemu za uwolnienie twoich oczekiwań. Toksyczne związki uczą, że nie można niczego wymuszać. Nauczyły cię one uwolnić się od oczekiwań i zrozumieć, że nie możesz kontrolować innych ludzi, możesz kontrolować jedynie siebie. Podziękuj byłemu za pokazanie ci, jak kochać siebie i za zmuszenie ciebie do zmiany definicji miłości. Najważniejszą lekcją, jaką można wynieść z toksycznej relacji, jest to, jak bardzo ważne jest kochanie siebie. Miłość do siebie to podstawa każdej zdrowej relacji i często jest to lekcja, której uczysz się najtrudniej. Więc tak, dziękuj za te doświadczenia. Podziękuj byłemu za złamanie serca, bo przez te pęknięcia w swoim sercu wpuściłaś do niego więcej światła. Bo to światło, które teraz świeci w tobie, jest odzwierciedleniem twojej siły, twojej odwagi, twojej niewyczerpanej zdolności do kochania. Podziękuj byłemu, że odbyłaś z nim tę podróż. Podziękuj za bycie tu, gdzie jesteś i za to, że jesteś sobą. Przede wszystkim jednak podziękuj sobie, moja droga, za to, że mimo wszystko zdecydowałaś się wyjść z tej toksycznej relacji.
Kiedy patrzysz na swoje związki, zwłaszcza te, które zakończyły się bólem, łatwo jest popaść w pułapkę myślenia, że straciłaś czas albo że coś jest z tobą nie tak. Ale proszę cię, odrzuć te negatywne myśli. Każdy związek, każde doświadczenie jest krokiem na ścieżce do głębszego zrozumienia siebie i świata wokół siebie. Podziękuj byłemu, że nauczył cię cierpliwości i zrozumienia. Cierpliwość i zrozumienie to te dwie cnoty, których często uczymy się w najtrudniejszych chwilach. Nie zawsze jest łatwo je wypracować, ale kiedy już dasz radę, widzisz ich nieocenioną wartość w każdym aspekcie swojego życia. Podziękuj byłemu, że pokazał ci, co znaczy być silną. Siła nie zawsze oznacza, że stoisz niewzruszenie w obliczu trudności. Czasami siła to umiejętność płaczu, przeżywania bólu i stawania na nogi, by iść dalej. Każda kobieta, która przeszła przez trudny związek, wie teraz, jak naprawdę jest silna. Podziękuj byłemu za to, że sprawił, że zaczęłaś cenić właściwych ludzi w swoim życiu. Gdy doświadczasz bólu i zdrady, stajesz się bardziej świadoma wartości osób, które naprawdę są dla ciebie ważne i które ciebie wspierają. To doświadczenie otwiera na głębsze i bardziej znaczące relacje. Podziękuj byłemu za to, że pomógł ci zrozumieć, że zasługujesz na więcej. Może to jest najważniejsza lekcja, jaką możesz wynieść z trudnych związków. Może to było ci potrzebne, aby zrozumieć, że zasługujesz na miłość, szacunek i szczęście. I zasługujesz na partnera, który rozumie ciebie i docenia. Zatem zamiast spoglądać w przeszłość z goryczą i żalem, spójrz na nią z wdzięcznością za to, co ciebie nauczyła. Za każdą łzę, za każdy ból, za każdą rysę na sercu. One wszystkie sprawiły, że jesteś tym, kim jesteś dzisiaj, silniejszą, mądrzejszą, lepiej przygotowaną do kochania i bycia kochaną. Czy zranione serce to coś, co chciałabyś sobie zażyczyć? Oczywiście, że nie. Ale kiedy już się to stanie, masz wybór. Możesz zatopić się w bólu, albo możesz go użyć jako paliwa na drodze do lepszej wersji siebie. Dziękuję Ci, moja droga, za to, że jesteś tu ze mną i mnie słuchasz, za to, że jesteś silna i że ciągle uczysz się i wzrastasz. Dziękuję Ci za to, że jesteś gotowa na miłość, mimo że kiedyś było Ci bardzo ciężko. Pamiętaj, że jesteś cudowna taka, jaka jesteś i zasługujesz na to, co w życiu najpiękniejsze. Dziękuję Ci za to, że słuchając tych słów dajesz sobie przestrzeń i czas na refleksję i rozwój. Za to, że nie zamknęłaś swojego serca na stałe, ale zamiast tego pozwalasz mu się otworzyć na nowo z większą mądrością i doświadczeniem.
Cieszę się, że uczysz się wybaczać także samej sobie. Wybaczenie to klucz do uwolnienia się od ciężaru przeszłości. Nie zawsze jest łatwo, ale jest to konieczne, jeśli chcesz iść naprzód. Wybaczenie nie oznacza zapomnienia, to raczej wybór, by nie pozwolić przeszłości dyktować twojej przyszłości. Cieszę się, że uśmiechasz się mimo wszystko. Śmiech jest znakiem siły i odwagi. Śmiania się w obliczu trudności można się nauczyć i jest to jedno z najpiękniejszych wyborów, jakie możesz zrobić. Zachowaj poczucie humoru. To jedna z rzeczy, które <laughs> podtrzymują ludzi przy życiu w najtrudniejszych chwilach. Cieszę się, że mimo wszystko pozwalasz sobie marzyć. Nieważne, ile razy zawiodłaś się na mężczyźnie w kontekście miłości, zawsze masz prawo do marzeń o tym, co będzie. Marzenia są kompasem, które kierują na właściwą drogę, nawet wtedy, gdy droga jest pokręcona i pełna wybojów. Cieszę się, że jesteś gotowa na nowy rozdział. Życie to ciągła ewolucja i każdy nowy rozdział daje szansę na bycie lepszą wersją siebie. Niezależnie od tego, co przeszłaś, zawsze masz możliwość rozpoczęcia nowego rozdziału w swoim życiu. Jest to dowód Twojej niewyczerpanej zdolności do odnawiania i wzrastania. Więc niech ta mowa będzie nie tylko podziękowaniem dla tych, którzy Ciebie nauczyli, choć czasem w bolesny sposób, ale także celebrowaniem Ciebie, Twojej siły, Twojego piękna i Twojego niezwykłego ducha. Niech ta mowa będzie przypomnieniem, że zasługujesz na miłość i szacunek zarówno od siebie, jak i od innych. Cieszę się, że jesteś tu, cieszę się, że jesteś sobą i najważniejsze, cieszę się, że mimo wszystko nadal jesteś niesamowitą kobietą, jaką zawsze byłaś i zawsze będziesz. Otwórz się na nowe możliwości, na nową miłość, na nowe życie, które Ciebie czeka. Bo każdy nowy dzień to nowa okazja do bycia lepszą i kochania mocniej. Jeśli to nagranie ma dla Ciebie wartość, polub, proszę i udostępnij. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie, pozdrawiam, miłość w Tobie.